W poniedziałek pierwszego września w Zespole Szkolno-Przedszkolnym imienia Komisji Edukacji Narodowej w Przyłęku odbyła się wyjątkowa uroczystość – Dolnośląska Inauguracja Roku Szkolnego.
Bo każdy z Was dojrzewa.
To ogromne wyróżnienie dla gminy Bardo, że to właśnie tutaj zainaugurowano rok szkolny dla całego Dolnego Śląska.
Natomiast, proszę Państwa, to był bardzo trudny i wymagający rok szkolny, ten, który minął dla tej, dla całego tego regionu. Natomiast mam nadzieję, że ten, który się zaczyna, będzie tylko przynosił dobre wiadomości. Byłam dzisiaj w Bardzie, tam w tym Bardzie widać już, że ta szkoła naprawdę przeżyła odbudowę plus. Że nie tylko wróciła do stanu sprzed powodzi, ale w dużo lepszym stanie oddana zostanie dzieciom pierwszego października. Sala gimnastyczna od nowa wyposażona, z nową nawierzchnią, bardzo bezpieczna dla dzieci. Sale szkolne, które są odnowione z nowymi meblami. Sala dla nauczycieli, co nas też bardzo cieszy. Ogólnie widać, że ta szkoła daje nowe możliwości zarówno uczniom, jak i przedszkolakom, bo przedszkolacy na przykład będą mieli nowe wejście. Dla nas jest to bardzo ważne, że tak szybko ten region wraca do życia i że niedługo będziemy mogli zapomnieć o tych trudnych czasach, ale zawsze będziemy pamiętać bohaterstwo i pracę tych wszystkich, którzy wtedy ratowali ludzi, ratowali szkoły, ratowali naukę, ratowali wszystko to, co niszczyła powódź. Dlatego tu między innymi jestem, żebyśmy podziękować mogli tym wszystkim, którzy tutaj, pani dyrektor, pani burmistrz, wszystkim tym, którzy przyłożyli się, oczywiście pani kurator, wszystkim tym, którzy się przyłożyli do tego, że tak szybko szkoła wraca do życia i tak szybko wszystkie właściwie budynki placówek oświatowych w całym regionie już są oddawane dzieciom. A co w nowym roku szkolnym? Dużo nowych wyzwań. Nowe przedmioty, edukacja zdrowotna, edukacja obywatelska, nowe e, podstawy programowe z W F u i przede wszystkim zmiany dla nauczycieli, na przykład likwidacja godziny czarnkowej. Wierzę, że to będzie dobry rok dla polskiej szkoły, a w kolejnym, jeszcze lepszym, przyjdzie reforma Kompas Jutra.
Dzisiaj byliście świadkami takiej energii, siły, determinacji, entuzjazmu i muszę wam powiedzieć, że te, te doświadczenia to nie tylko dzisiaj występują, one są przy każdym etapie odbudowy i nie tylko tej placówki tutaj w Bardzie, ale we wszystkich placówkach oświatowych, w których jestem, i przedszkolach, i szkołach, i ostatnio w Domu Dziecka w Kłodzku, bo mamy do czynienia z odbudową plus. Każda placówka zostanie odbudowana w sposób bardziej nowoczesny i taki już przemyślany, tak jak społeczność, która będzie tam rządzić i urzędować, tak wedle ich myśli. To jeszcze jest przed nami, ponieważ te odbudowy trwają. My wszyscy, jak tutaj stoimy, mamy świadomość, że odbudowa trwa dłużej niż sam żywioł, który przeszedł, zniszczył i pozostawił za sobą zgliszcza. Mówimy o wielkiej wodzie.
Dzisiaj jesteśmy w Przyłęku, w gminie Bardo, ale następne otwarcia i, i przygotowania do rozpoczęcia nowej działalności w nowych miejscach są przed nami i to będą już naprawdę radosne chwile i tutaj trzeba wyjątkowo podziękować przede wszystkim samorządowcom, tutaj w Bardzie pani burmistrz, pani wojewodzie, na ręce pani minister Lubnauer dla, dla całego Ministerstwa Edukacji również składam podziękowanie, ponieważ ministrowi Kierwińskiemu, minister Roguskiej, bez nich to by się nie udało i wie o tym doskonale pani kurator, pani dyrektor i ja sama. Także zapraszamy w podwoje wszystkich tych placówek, które są odbudowywane, bo warto to zobaczyć, warto być świadkiem tego, co dzisiaj jakby doświadczyliśmy i o czym mówiliśmy.
osiemdziesiąt cztery placówki dotknęła powódź ubiegłoroczna. W ten rok szkolny siedemdziesiąt dziewięć zgłosiło, że jest gotowe do przyjęcia w tych budynkach, czyli uporała się z tymi stratami, które ta wielka woda poczyniła. Czekamy jeszcze na te ostatnie szlify w tych kolejnych placówkach i na pewno będziemy także gościć tam i oglądać, jak ta przebudowa plus przebiegała, bo przypominam, że ponad sto milionów złotych tyle Ministerstwo Edukacji przekazało na odbudowę szkół po powodzi, w tym także pieniądze na odbudowę przedszkoli, które także ucierpiały w wyniku, w wyniku powodzi. Ja ze swojej strony bardzo chciałabym podziękować wszystkim samorządowcom, dyrektorom szkół, całej kadrze, dlatego że to jest wysiłek wszystkich tych ludzi do tego, by jak najszybciej te obiekty były ponownie oddane do użytku i żeby dzieciaki mogły po prostu z nich korzystać. Na nowy rok szkolny wszystkim uczniom przystępujących dzisiaj do rozpoczęcia roku szkolnego życzę przede wszystkim udanego, bezpiecznego i pełnego sukcesów nowego roku szkolnego. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, wybierając to miejsce, zrobiliśmy to celowo. Chcąc podziękować nie tylko Bardu Śląskiemu, ale także wszystkim innym szkołom, które doświadczyły bardzo trudnej powodzi. Podziękować społecznościom, władzom gmin, nauczycielom, dyrekcjom, ale także, proszę Państwa, wskazać, jak państwo polskie dba o te szkoły. W jaki sposób Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, będąc tutaj cały czas po powodzi i do dzisiaj wspierając te szkoły, w jaki sposób te szkoły będą wyposażone i jak będą wyglądały. To, o czym mówiła już pani minister i pani wojewoda, pani marszałek, to są szkoły, które będą piękniejsze, lepsze, bardziej dostosowane do, do tego, żeby młodzież sprawna i z tymi trudnościami, jeżeli chodzi o niepełnosprawną młodzież, mogła korzystać z tych szkół. Będą to szkoły lepiej wyposażone, bezpieczniejsze i o wyższym standardzie. Wiemy, że ten rok szkolny będzie dobry i spokojny, bezpieczny dla wszystkich. Doświadczenia dzieci i młodzieży to także wsparcie psychologiczne, które od samego początku udzielało i Ministerstwo Edukacji, ale różne stowarzyszenia, instytucje działające także na tym terenie. Ja ze swojej strony wtedy, działając bardzo intensywnie, Wspierając szkoły, otrzymywałam ogrom telefonów, kontaktów od gmin, samorządów, prezydentów miast, marszałków innych województw, ale także osób prywatnych, które deklarowały wsparcie i pomoc. W tym miejscu chciałabym też wszystkim, wszystkim sponsorom w jakikolwiek sposób, osobom ofiarnym, które przyjeżdżały także skuwać tynki, pomagać w wywożeniu gruzu, w każdy sposób pomagać szkołom, mieszkańcom Kotliny Kłodzkiej, Jeleniogórskiej, wszystkich miejsc, które dostarczyły powodzi. Proszę Państwa, to było niezwykłe poświęcenie, ale także wspaniała działalność obywatelska. Takiego społeczeństwa obywatelskiego chcielibyśmy na co dzień, na zawsze. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie wszystkich instytucji, jednostek oświatowych. Dziękuję.
Rozpoczęcie roku szkolnego w Dolnośląskie rozpoczęcie dla nas jest takim bardzo ważnym momentem, bo po pierwsze czujemy się z panią dyrektor docenione, że ktoś zauważa naszą determinację, nasze, nasze zaangażowanie właśnie po to, żeby dla dzieci i dla młodzieży były coraz lepsze warunki. Dla mnie jako dla burmistrza dzieci, młodzież, oświata jest na pierwszym miejscu. Uważam, że do, jak, jak będziemy dzieci wychowywać, jak będziemy dzieci uczyć, jak będzie, będzie, tak będzie wyglądało nasze społeczeństwo. Więc dla nas to jest bardzo ważne. Bardzo dziękuję pani dyrektor, że możemy razem, razem możemy właśnie działać. Ten, to otwarcie roku szkolnego w tym miejscu też jest symboliczne, bo to jest taki początek dla nas nowego życia szkolnego. Za chwilę szkoła w Bardzie zostanie otwarta, przekazana dzieciom i młodzieży i my wierzymy, że to jest dobry początek dla nas wszystkich.
Szanowni Państwo, dla nas dzisiaj szczęśliwy dzień, bo czeka nas lepsze jutro, piękne jutro. Za chwilę koniec remontu szkoły w Bardzie, powrócimy w pełni do normalności, aczkolwiek już dzisiaj odzyskujemy stabilizację, ponieważ część grup przedszkolnych powraca do swoich sal, tutaj do Przyłęku, wyremontowanych, pięknie wyposażonych w nowe meble, nowe zabawki, nowy sprzęt, nową szatnię. Przeczekamy te cztery tygodnie, ale tak naprawdę mamy świadomość, że wracamy do zupełnie innej, nowej szkoły. To jest miejsce, gdzie nie odbyły się prace remontowe tylko w miejscu zalanym przez powódź, ale tak naprawdę od piwnic po dach. Ta szkoła będzie cudowna. Dziękujemy wszystkim instytucjom, wszystkim osobom zaangażowanym w pomoc i wsparcie, bo niestety bez Was niewiele byśmy zrobili. Dzisiaj bardzo dużo było o tolerancji, o empatii i my jesteśmy z panią burmistrz szczęśliwe, bo my empatię, tolerancję, akceptację, otwartość drugiego człowieka doświadczamy na co dzień. Dziękuję bardzo.